Z tej strony Sitrus i witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj znalazłem dużo moich albumów piłkarskich, tak jak Road to Russia 2018, jak Ekstra Klasa, jak mini albumek 2019 i jak Adrenalyn XL. Dobrze, to teraz przechodzimy. Może najpierw zobaczymy z 2018 roku album. Dobra, zobaczymy tu, co będzie. Jakieś ciekawe karty. Dobrze, zaczynamy od klubu Boca Juniors. Dobrze. Pierwszy z zawodników to Ricardo Centurion. Ma 74 overall na obronie, 81 na pomocy, no i 73 na ataku. Dobrze, przechodzimy do kolejnego zawodnika. I przypomnę jeszcze, z każdej drużyny po trzech zawodników, a jak nie będzie trzech zawodników, tylko dwóch, no to dwóch zawodników i dodatkowo z innej drużyny cztery. No to przechodzimy do kolejnej karty. Sebastian Perez, tak, ma 73 overall na obronie, 78 na pomocy i 69 na ataku. No i przechodzimy do następnego gracza. Santiago Vergini. Tak, ma 81 na obronie, ma 65 na pomocy i 60 na ataku. Jest obrońcą. Dobrze, przechodzimy do kolejnej drużyny. Teraz czas na klub Palmeiras. Tak, teraz bramkarz o imieniu Fernando Prass ma 84 overalla na bramce, 68 overalla na pomocy i 45 overalla na ataku. Jest bramkarzem. Przechodzimy do kolejnego zawodnika. Michel Bastos, który ma 69 overalla na pomocy, 86 overalla na pomocy i 71 overalla na ataku. Jest zawodnikiem Palmeiras. Przechodzimy do kolejnego zawodnika. Roger Guedes. Tak, ma 64 overalla na obronie, 70 overalla na pomocy i 78 overalla na ataku. Przechodzimy do następnego klubu. Czas na Manchester United. Tak, to jest Andre Herrera. Ma 74 overalla na obronie, 84 overalla na pomocy i 74 overalla na ataku. Jest pomocnikiem.
I przechodzimy do kolejnego zawodnika. A tym kolejnym zawodnikiem jest Juan Mata. Tak, ma 74 overalla na obronie, 85 overalla na pomocy i 76 overalla na ataku. Jest też pomocnikiem z Manchesteru United. Czas na Paulo Pogba. Tak, ma 72 overalla na obronie, 90 overalla na pomocy i 80 overalla na ataku. I przechodzimy do kolejnego gracza. I teraz będzie inny klub. Czas na Sergio Busquetsa. Ma 74 overalla na obronie, 86 overalla na pomocy i 65 overalla na ataku. Jest pomocnikiem. Teraz przechodzimy do kolejnego zawodnika. To jest Ivan Rakitic. Ma 68 overalla na obronie, 89 overalla na pomocy i 73 overalla na ataku. Jest pomocnikiem. Przechodzimy do kolejnego zawodnika. To jest Neymar. Ma 66 overalla na obronie, 87 overalla na pomocy i 89 overalla na ataku. Jest atakującym zawodnikiem. I przechodzimy do kolejnego klubu. Czas na ostatni klub, a potem przechodzimy do kolejnego albumu. Bierzemy pierwszych dwóch zawodników. Bo tak, bo na jednej karcie jest dwóch zawodników. Casemiro i Marcelo. Tak. Na obronie mają 81 overalla, na pomocy mają 83, no i na ataku mają 73. To jest podwójna karta. Przechodzimy do kolejnego zawodnika. To jest ostatni zawodnik z tych kart. No bo ten podwójny zawodnik liczył się jako dwóch zawodników. No, Cristiano Ronaldo ma na 68 overalla na obronie, 82 overalla na pomocy i 90 overalla na ataku. Jest atakującym Realu Madryt już od dawna. Przechodzimy do kolejnego albumu. Czas na malutki albumik z 2019 roku. Przechodzimy do pierwszych zawodników. Czas na pierwszych zawodników. Lassana Diarra. Tak, ma 68 overalla na obronie, 79 overalla na pomocy i 50 i 65 overalla na ataku. Jest zawodnikiem PSG.
Dobrze, i przechodzimy do kolejnego zawodnika z PSG. Czas na Edinsona Cavaniego. Ma 65 overalla na obronie, 80 overalla na pomocy i 87 overalla na ataku. Jest zawodnikiem atakującym. Przechodzimy do kolejnego zawodnika z PSG. I jeszcze przypomnę, pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na kanale. No i przechodzimy teraz do Kyliana Mbappé. Ma 67 overalla na obronie, 88 overalla na pomocy i 93 overalla na ataku. Jest atakującym PSG. I teraz czas na kolejny klub. Nie czas teraz na klub. Teraz będziemy robić same limitki. Po to był ten albumik. To ja proszę poczekać, ja wyciągam limitki. Dobrze, są wszystkie limitki. Zaczynamy od Cafu z Legii Warszawa. Ma 60 overalla na obronie, 85 overalla na pomocy i 80 overalla na ataku. Jest pomocnikiem. Przechodzimy do kolejnej limitki. To tym razem jest Lech Poznań. To jest Christian Gytkjaer. Ma 64 overalla na obronie, 81 overall na pomocy i 91 overalla na ataku. Jest atakującym Lecha Poznań. Czas na kolejnego zawodnika. Nim jest Sergio Aguero. Ma 60 overalla na obronie, 77 overalla na pomocy i 96 overalla na ataku. Jest atakującym Manchesteru City. Czas teraz Amine Harit. Ma 65 overall na obronie, 88 overalla na pomocy i 82 overalla na ataku. Jest pomocnikiem FC Schalke. Czas na Inter, zawodnika Interu. Marcelo Brozovic ma 66 overalla na obronie, 94 overalla na pomocy i 80 overalla na ataku. I jest pomocnikiem Interu Mediolan. Czas na kolejnego zawodnika z limitek. Zostały dwie limitki. Ivan Perisic ma 68 overalla na obronie, 93 overalla na pomocy i 84 overalla na ataku. Jest pomocnikiem Interu Mediolan. Czas na ostatniego zawodnika. To Lionel Messi. Ma 62 overalla na obronie, 91 overalla na pomocy i 99 overalla na ataku. To jest atakujący Dumy Katalonii, czyli FC Barcelony.
I przechodzimy do kolejnego albumu. Czas na album z Ekstraklasy. To ja będę wyciągał zawodników. Niestety, mamy już mało czasu, no i musimy kończyć. No to cześć, kłaniam się nisko wszystkim. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji na moim kanale. Cześć!